A więc teraz pokażę Wam koniec tej budowy. A więc tak, tutaj są te schody. I tutaj jest jeden crafting, a naprzeciwko jest drugi crafting. I potem tutaj jest skrzynka i... Ups, I'm sorry. I tutaj jest... No, tutaj jest skrzynka, tutaj jest skrzynka. Jest to trochę inaczej zrobione. Pewnie nie jestem stworzony, bo nie jestem stworzony do budowania i trochę mi to tak słabo wyszło. I to tylko w sumie dlatego. I tutaj jest takie... To jest takie pięterko jakby na obserwację. Widać stąd całą, ale to całą wyspę. C. Tylko jeszcze tutaj muszę te blokowe murki dorobić. W ogóle przepraszam, że to jest oddzielny tylko Bandicamem. Bez wykupienia licencji. Można niestety nagrywać tylko 10 minut. I właśnie nie mogę więcej i ten film miał 10 minut i 1 sekundę. Więc po prostu zarobiście. Ogólnie całość się prezentuje tak, jeszcze wam to zaraz pokażę z daleko. O. Tak się prezentuje, nie jest takie, nie jest tu zbyt ładnie. I tutaj pozbawiłem już ten skrzynek. Tak. Tu już nie ma skrzynek i raczej już nie będzie. No, a więc dziękuję za obejrzenie. Jeszcze dzisiaj będzie kolejny filmik z Simsów z nowej rodziny, która nazywa się, no, która ma na nazwisko Stachowscy. Tak, Stachowskimi wygrał. No więc żegnam was i